Cześć, z tej strony Kuba Skowroński i w tym filmie pokażę Ci, jak dociąć sylwetkę przy 3 treningach w tygodniu i nawet jak masz mało czasu na przygotowanie posiłków. Mało czasu to nie jest żadna wymówka, ja pomogłem już dziesiątkom mężczyzn i wiem, że to jest proste, jeśli masz system dopasowany do Ciebie, ale żebyś w ogóle wiedział, że wiem, o czym mówię i że to, co powiem Ci za chwilę, ma sens i działa, to spójrz sobie na wyniki moich podopiecznych. Tutaj możesz zobaczyć przemianę Kamila w około 3,5 miesiąca. To były treningi w warunkach domowych. Kamil pracował wtedy za granicą i głównie się opieraliśmy na podciąganiu i na pompkach i udało nam się zrobić całkiem ładną przemianę. Tutaj widzisz efekty Kamila już po roku współpracy ze mną. Dobudowaliśmy sporo mięsa, zrobiliśmy kolejną redukcję. No i już ta sylwetka moim zdaniem prezentuje się bardzo dobrze. Tutaj przemiana Pawła też po około 3,5 miesiąca. Tutaj przemiana Huberta po około 4 miesiącach. Dominik też lekko ponad 4 miesiące i Kamil po około 3 miesiącach. Także widzisz, że ludzie pod moją opieką osiągają rezultaty. Więcej opinii możesz sobie też zobaczyć na mojej stronie internetowej www.trenerkubaskowroński.pl. Ale żeby nie przedłużać, bo nie przyszedłem się tu chwalić, tylko dać Ci wiedzę, to przejdźmy sobie od razu do rzeczy. Moim zdaniem najlepszym, najłatwiejszym, najprostszym do tego sposobem jest wykorzystanie metody 3 filarów. I czym są te 3 filary? Pierwszym filarem jest elastyczny model odżywiania dopasowany do Ciebie. Drugim filarem jest mądry i efektywny trening, również dopasowany do Ciebie, nie jakieś trenowanie codziennie czy zajeżdżanie się i żebyś później miał z tego zrezygnować, tylko mądry, szybki, efektywny trening dopasowany do Twoich możliwości. A trzecim filarem jest styl życia, czyli musisz połączyć dwa poprzednie filary w ten sposób, żeby stworzyć system, który umożliwi Ci utrzymanie tych założeń do końca życia idealnie, nie? Żeby to było możliwe dla Ciebie do utrzymania i żeby to stał się element Twojego stylu życia, a nie coś, do czego musisz się zmuszać. I tylko wtedy, jeżeli połączysz te 3 filary, to tak naprawdę osiągniesz długofalowy sukces i nie będzie to dla Ciebie jakieś nie wiadomo jak trudne. Większość mężczyzn myśli, że trzeba codziennie trenować na siłowni, robić jakieś cardio, jeść same mięso, owoce i warzywa, żeby tak wyglądać. No to są bezsensowne mity. Kiedyś, wiadomo, nie było takiego dostępu do wiedzy. Ludzie nie wiedzieli za bardzo, jak do tego podejść, nie było, nie wiem, aplikacji do liczenia kalorii. Ogólnie nie było tak dostępnej wiedzy, tak jak mówię. I żeby dociąć sylwetkę, ludzie właśnie stosowali takie rzeczy. Jedli samego kurczaka z ryżem, trenowali codziennie, biegali, jeździli na rowerze i tak dalej i uważali, że to jest jedyny sposób, żeby dociąć sylwetkę. No, całe szczęście świat idzie do przodu i już dzisiaj wiemy, że nie jest to obowiązkowe. A zauważ, że nawet jeśli masz aktywny tryb życia, właśnie, zwłaszcza jeśli masz mało czasu i nawet jeśli udałoby Ci się osiągnąć rezultaty przy takich restrykcjach, codziennych treningach, trudnej diecie czy długim gotowaniu, to mogłoby się za chwilę okazać, że straciłbyś te rezultaty tak szybko, jakbyś przestał się tego trzymać, bo wiadomo, że nie byłbyś w stanie żyć w ten sposób przez długi okres czasu, bo nie byłoby to po prostu do Ciebie dopasowane.
I ja uczę tego, że można dociąć sylwetkę w łatwiejszy sposób i bez poświęcania na to dużo czasu, jeżeli skupisz się na kontrolowaniu jedynie najważniejszych założeń. Jeżeli interesujesz się jakimiś biznesami czy z rozwojem osobistym ogólnie, to pewnie znasz coś takiego jak zasada Pareto i zasada Pareto polega na tym, że zazwyczaj 20% działań daje 80% rezultatów. Podobnie jest tutaj. Nawet nie wiem, czy wiesz, ale w zasadzie Pareto jest jeszcze też zasada Pareto, która mówi, i wtedy to się dzieli na 5, 15, 80 i tak naprawdę 5% działań daje te 80% rezultatów. Ale to już przejdziemy sobie później do tego. No i co? Czemu warto w ogóle dociąć sylwetkę? Bo ludzie sobie mogą myśleć, że no dobra, ale co mi z tego, będę poświęcał na to czas, będę się trzymał jakiejś diety, ale co mi z tego, będę fajnie wyglądał i tyle. No właśnie o to chodzi, że nie. Bo tak naprawdę, jeżeli zadbasz o swoją kondycję fizyczną, to poprawisz produktywność, zwiększysz pewność siebie, będziesz miał więcej energii w ciągu dnia, podniesiesz swój testosteron, bo treningi siłowe bardzo podnoszą testosteron, przez co zwiększy się twoja tolerancja na stres. Jak dostaniesz jakąś, coś się nagle wydarzy, powiedzmy, w twoim życiu, to nie skulisz głowy, tylko wypniesz klatkę do przodu i pójdziesz się z tym zmierzyć, bo po prostu twój testosteron ci nie pozwoli na to, żeby się schować przed wyzwaniem, tylko właśnie spojrzysz na to jak wyzwanie i będziesz chciał to jak najszybciej pokonać. No a kolejna sprawa to jest to, że po prostu umięśniona sylwetka znacznie zwiększa twój status. Spójrz na to tak, jeżeli wszystko inne jest takie same, to kogo wybierze kobieta? Gościa lekko podlanego czy gościa z dociętą sylwetką? Jeżeli miałbyś kupować, nie wiem, samochód czy dom i sprzedawałby ci go gościu podlany i wysportowany, to od kogo prędzej kupisz? Logicznie, że od tego, który jest bardziej wysportowany, nie? Nawet jeżeli zrobiliby taką samą prezentację, wszystko zrobiliby takie same, to po prostu wysportowana sylwetka zwiększa twój status i masz więcej możliwości w życiu, które nie byłyby możliwe, gdybyś po prostu nie zadbał o to. Także może się wydawać, że to jest jedynie wygląd, ale tak naprawdę świetna, docięta sylwetka poprawia jakość twojego życia praktycznie na każdej płaszczyźnie, więc zdecydowanie warto. No ale jak tu jesteś, to prawdopodobnie już wiesz, że warto. To przejdę sobie teraz do omówienia właśnie tych trzech filarów po kolei. I o co chodzi? Pierwszym filarem, tak jak mówiłem, jest elastyczny model odżywiania. Odżywianie jest tutaj najważniejsze w kwestii docinania sylwetki, bo to będzie odpowiadało za palenie tłuszczu. Najpierw musisz ogarnąć swój metabolizm. Często jest tak, że ludzie, którzy nawet się do mnie zgłaszają, przez dłuższy czas próbowali na własną rękę dociąć sylwetkę i powiedzmy jedli bardzo mało, powiedzmy 1500 kalorii dziennie, do tego jakieś cardio kręcili, do tego codzienne treningi na siłowni i to wszystko sprawia, że organizm się broni, zapotrzebowanie kaloryczne się zmniejsza, bo zachodzą adaptacje. Celem twojego organizmu nie jest, żebyś miał dociętą sylwetkę, tylko celem twojego organizmu jest przetrwanie. Dlatego, jeśli nakładasz na niego, zwłaszcza przez długi okres czasu, jakieś ciężkie Po prostu warunki, mało jedzenia i dużo treningów, to zachodzą adaptacje, które powodują, że Twoje zapotrzebowanie się zmniejsza, zmniejszasz swoje wydatkowanie. To są nawet takie kwestie podświadome, na przykład mniej tupiesz nogą, mniej się ruszasz, zamiast wybrać windę, <laughs> zamiast wybrać schody, to wybierasz windę, parkujesz auto bliżej klatki. Takie rzeczy wszystkie sprawiają, że wydatkujesz mniej energii i Twoje zapotrzebowanie kaloryczne się zmniejsza, metabolizm zwalnia. I teraz najpierw, jeżeli chcesz dociąć sylwetkę, to musisz swój metabolizm naprawić. To nie będzie dotyczyło wszystkich, bo to tak jak mówię, to będzie dotyczyło ludzi tylko, którzy zepsuli sobie metabolizm jakimiś złymi działaniami. I żeby odwrócić tę adaptację i przyspieszyć metabolizm, powinieneś jeść więcej przez około 2 do 4 tygodni. To się nazywa taki diet break. I wtedy wchodzisz na około 100-105% swojego zapotrzebowania, czyli jesz około na utrzymanie, wtedy organizm ma szansę się zregenerować, cofasz tę adaptację, metabolizm przyspiesza i wtedy już, jeżeli się naprawisz, możesz wrócić do trzymania się założeń redukcji i ją tak naprawdę przyspieszysz. To jest taki krok w tył, żeby zrobić 3 kroki w przód. Jeżeli masz to ogarnięte, to teraz przejdźmy do omówienia tej zasady Pareto najważniejszych założeń. Chodzi tutaj o to, że deficyt kaloryczny i odpowiednia podaż białka odpowiadają za 80-90% rezultatów. To są dwie rzeczy, które tak naprawdę musisz kontrolować i które zapewnią Ci zdecydowaną większość efektów i palenie tłuszczu. Myślę, że można to porównać właśnie do tych 5%, które przekładają się na 80%, bo tak naprawdę możesz to rozbić później na komponowanie posiłków, zdrowe jedzenie i tak dalej. To oczywiście wszystko jest ważne, ale najważniejsze dla palenia tłuszczu i zachowania mięśni, bo nie chcemy wyglądać chudo jak wieszaki, tylko chcemy się dociąć, są te dwie rzeczy. Ile jeść białka? <clears throat> Sorry, ile jeść białka? Mamy na to sporo dowodów naukowych. No i takim najbardziej popularnym chyba jest ta metaanaliza, tam kilkaset badań wzięto pod uwagę i wynika z niej, że wystarczy jeść białko na poziomie od 1,6 do 2,2 grama na kilogram masy ciała, żeby budować mięśnie. Z tym, że to są zalecenia, które dotyczą utrzymania bądź nadwyżki kalorycznej. Jak widzisz, tak naprawdę powyżej 1,6 grama tutaj już się nie za wiele dzieje, więc można nawet powiedzieć, że około te 1,6, zwłaszcza 1,6 grama na kilogram, zwłaszcza na masie, będzie już dla większości osób wystarczające. Z tym, że redukcja działa negatywnie na organizm i wszystkie procesy w organizmie zwalniają, bo organizm się przed tym broni. Sprawia to też, że potrzebujesz więcej białka, żeby osiągnąć ten sam efekt w postaci nasilenia tempa syntezy białek mięśniowych. I są badania, które to udowadniają, czyli udowadniają to, że ilość białka na redukcji w deficycie powinna być większa niż na masie, żeby uzyskać ten sam efekt. Czyli wniosek dla Ciebie jest taki, żebyś celował przynajmniej w około 1,8 grama na kilogram masy ciała białka i to wystarczy. To zmaksymalizuje Twoje rezultaty, zachowasz mięśnie, bądź nawet zbudujesz, jeśli treningi będą odpowiednie. I jeśli chcesz jeść więcej, to możesz, to Ci nie zaszkodzi, ale prawdopodobnie maksymalne benefity z jedzenia białka 90% osób wyciągnie, jeżeli będzie się kręciło w okolicy 1,8 grama na kilogram na redukcji.
No i teraz spójrzmy na to na takim przykładzie praktycznym. Załóżmy, że ważysz 90 kg i Twoje zapotrzebowanie to 3000 kalorii dziennie. Są różne sposoby, żeby obliczyć zapotrzebowanie, możesz obliczyć je online, tutaj nie ma co za bardzo się na tym zastanawiać. Wpisujesz po prostu kalkulator, ja polecam kalkulator, który używa wzoru Mifflina. Tam sobie obliczasz i wiesz mniej więcej, ile wynosi Twoje zapotrzebowanie. Wyszło Ci 3000 kalorii, ustalasz sobie deficyt minus 500 kalorii i jesz 2500 kalorii dziennie. Ile musisz jeść białka teraz? 1,8 grama na kilogram i mnożysz 90 kg razy 1,8, wychodzi Ci 160 gramów białka dziennie. I teraz wystarczy, że przez dłuższy okres czasu w elastyczny, dopasowany do Ciebie sposób będziesz się trzymał 2500 kalorii i będziesz jadł około 160 gramów białka dziennie i możesz osiągnąć takie rezultaty. Tak ja robiłem z wszystkimi chłopakami, którzy tutaj są, nie? Także wystarczy, że ogarniesz to. I teraz co ciekawe, spójrz. 1 gram białka zawiera w sobie 4 kalorie, czyli 160 gramów białka ma w sobie 640 kalorii. I coś tutaj dzieje. Jeśli masz do dyspozycji 2500 kalorii, a na białko musisz przeznaczyć tylko 640 kalorii, to tak naprawdę zostaje Ci 1840 kalorii, które możesz przeznaczyć na co chcesz. Można nawet zjeść pizzę, pączki, no i tak naprawdę i tak dotniesz sylwetkę, bo będą zachowane najważniejsze założenia. Będzie deficyt i będzie odpowiednia ilość białka. Wiesz, tylko to jest tak, to tak fajnie brzmi, możesz, ale niekoniecznie to, co można, to niekoniecznie warto, nie? Bo to, w jaki sposób będziesz jadł, jak będziesz komponował posiłki, ile będziesz jadł warzyw i owoców, to będzie miało bardzo duży wpływ chociażby na twoje uczucie głodu, na twoje samopoczucie, na twoją ilość energii w ciągu dnia, bo jeżeli będziesz jadł niezdrowo, tak jak mówiłem, cały czas pączki i pizza codziennie, to prędzej czy później nie skończyłoby się to dla ciebie dobrze, ale to, co chcę ci przekazać, to, że mogą się pojawić takie dni. Może być tak, że sobie dobijesz białko, a zjesz sobie jeszcze pizzę i to będzie w porządku, bo tak czy siak spełnisz założenia redukcji, nie? Także widzisz, jak bardzo jest to elastyczne i tak naprawdę przy niemalże każdych warunkach każdy może dociąć sylwetkę, tylko po prostu trzeba chcieć i trzeba to zaplanować z głową i to wcale nie będzie trudne. No i teraz, żebyś mógł sobie to lepiej wyobrazić, wypisałem tu najlepsze źródło białka. No i ile one mają gramów białka, możesz to sobie zescreenować. Może to jest mięso, przede wszystkim mięso drobiowe, wołowe, chuda wieprzowina i jogurty typu skyr, to jest fajnie sobie dodawać do owsianek, omletów albo po prostu jeść z owocami. Szynka, ser żółty najlepiej light, mozzarella light, twaróg, tuńczyk, krewetki, jaja i odżywka białkowa. Jeśli masz gorszy dzień, zjadłeś w ciągu dnia mniej białka, możesz sobie wypić na koniec dnia taką odżywkę białkową nawet codziennie i ona jest równie dobrym źródłem białka i wszystko będzie git. Albo możesz sobie ją dodawać właśnie do placków czy omletów i też to jest bardzo dobre źródło białka. No i tak jak widzisz, możesz przygotowywać posiłki tak naprawdę w 5-10 minut lub nawet korzystać w większości z gotowych produktów i zrobić życiową formę, jeśli tylko skupisz się na kontrolowaniu tych najważniejszych założeń i dopasujesz to do siebie i nic ci nie stoi na przeszkodzie. Także brak czasu to nie jest żadna wymówka.
Możesz też na przykład w weekend przygotowywać posiłki na cały tydzień z góry. To wszystko zależy od Ciebie, jakie masz możliwości i na pewno się da. A kontrolowanie tych założeń możesz to zrobić w aplikacji Fitatu albo w aplikacji MyFitnessPal. Ja polecam Fitatu, to jest polska aplikacja i to tak naprawdę zajmuje 50 minut dziennie, sprawdzasz tylko, czy kalorie się zgadzają, czy białko się zgadza. Większość tych produktów, które jesz, możesz do aplikacji zeskanować po kodzie kreskowym na opakowaniu i tyle. I masz wliczone. I wiesz, czy jesteś na dobrej drodze, czy przekroczyłeś dzisiaj, nie? Także naprawdę jest to proste, tylko trzeba chcieć. W kwestii diety to jest tyle. Przejdźmy sobie teraz do drugiego filaru, którym jest mądry i efektywny trening, tak żebyś nie musiał zajeżdżać się treningami codziennie. Najważniejsza kwestia to jest to, że kolejna metaanaliza, która pokazała, że trenowanie mięśni 2-3 razy w tygodniu daje lepsze efekty niż trening partii mięśniowej tylko raz w tygodniu. To nie jest jedno badanie, to jest kilkanaście badań, które zostały podsumowane właśnie w metaanalizie, więc jest to silnie udowodnione w nauce. I jak możesz to wykorzystać na swoją korzyść? Zamiast na przykład wykonywać 12 niskoefektywnych serii na klatkę na jednym treningu, możesz to podzielić na 3 razy 4 serie. Powiedzmy właśnie, jeżeli masz możliwość wykonać 3 treningi w tygodniu, robisz sobie na przykład poniedziałek, środa, piątek, reszta dni odpoczywasz i tyle. I to Ci starczy, żeby naprawdę zachować i budować mięśnie. Zauważ, że jeśli masz 12 serii na jednym treningu wykonać, to może 4, 5, 6 serii, może no nawet 7 w skrajnych przypadkach jesteś w stanie wykonać z pełną efektywnością. Później zmęczenie jest na tyle wysokie, że wykonanie tych serii efektywnie no, jest bardzo ciężkie i coraz mniej z każdej serii wyciągasz benefitów. A jeżeli rozbijesz to sobie na 3 razy 4 serie, to prawdopodobnie na każdym z tych treningów byłbyś w stanie wykonać tę serię na maksa i zapełnić maksymalny bodziec, więc efekty będą po prostu lepsze i dlatego wyniki badania, nawet badań kilkunastu są takie, a nie inne. Po prostu częstszy trening, a ze zmniejszoną objętością jest lepszy niż wykonanie wszystkiego na jednym treningu. Jeżeli tylko te liczby są wyrównane, nie? 3 razy 4 to tyle samo co 12. Najważniejsza jest objętość tygodniowa. W przypadku treningów 4 razy w tygodniu, bo niektórzy mogą sobie pozwolić na więcej, bądź chcą więcej, możesz rozważyć inne systemy. FBW to jest full body workout, czyli trenujesz całe ciało, wszystkie partie na każdym treningu po prostu z mniejszą objętością. A w przypadku treningów 4 razy w tygodniu możesz sobie to zrobić na przykład góra, dół, góra, dół, albo push, pull, góra, dół, jeżeli mniej Ci zależy na nogach. To wszystko zależy od tego, jak to do siebie dopasujesz, jakie są Twoje preferencje i możliwości. W każdym razie to są najważniejsze rzeczy, które musisz wziąć pod uwagę. I tak jak mówiłem, objętość tygodniowa tutaj jest najważniejsza i to jest parametr, który ma największy wpływ na Twoje przyrosty.
I ustalił sobie na poziomie 8-12 serii na główne partie i 3 do 6 serii na ćwiczenia dodatkowe, takie jak izolacje na ramiona, na tył i bok barku, brzuch czy łydki. Dlaczego tu więcej, tutaj mniej? Dlatego, że w większości ćwiczeń tutaj powiedzmy ramiona, biceps, triceps pracuje. Biceps pracuje przy wszystkich przyciąganiach drążka, na przykład na plecy, przy wiosłowaniach, przy większości ćwiczeń na plecy biceps pracuje, przy większości wyciskań na klatkę, na barki triceps również pracuje, tył barku pracuje również przy przyciąganiach, także te partie również będą angażowane w innych ćwiczeniach, dlatego żeby zapewnić im maksymalny wzrost potrzeba mniej, a tutaj robisz sobie więcej i tak naprawdę ludzie lubią tutaj często przesadzać z tą objętością, dają sobie 20 serii, nie progresują z treningu na trening, bo są ciągle przetrenowani, źle się regenerują i się dziwią, dlaczego nie mają rezultatów. Dlatego, że trenują po prostu za dużo. I to, na czym powinieneś się skupić, to na progresowaniu ciężarem w ćwiczeniach złożonych. Ustalasz sobie objętość taką, z której będziesz w stanie się regenerować. Jakiś nastolatek, który nie ma dużo obowiązków, może trenować zdecydowanie ciężej niż 40-letni facet, który ma firmę i dwójkę dzieci na głowie i nie dosypia. Także tutaj objętość będzie zależała przede wszystkim od Twojego stylu życia, stresów i tak dalej. I jeżeli sobie ustalisz, układasz sobie plan treningowy i skupiasz się na progresowaniu ciężarem w ćwiczeniach złożonych, powiedzmy wyciskanie na ławie, przysiad, zacznij sobie plan najlepiej lekko, tak żebyś miał duży zapas i dokładasz 2,5 kg co trening. I to Ci zapewni to, że Twój organizm będzie się adaptował, bo zapewniasz mu za każdym razem coraz większe wyzwanie i tyle. I będziesz osiągał świetne rezultaty. Tylko to, co ważne, to te serie to nie mogą być serie byle jakie, czy serie, że sobie pomachasz ciężarem, stwierdzisz, że się zmęczyłeś i odłożysz. Nie, to musi być trening blisko upadku mięśniowego. To, co pokazują badania, to tylko 5 ostatnich powtórzeń w serii od Twoich maksymalnych możliwości, czyli jakbyś cisnął serię na maksa do upadku, to tylko 5 ostatnich powtórzeń wywołuje realny wzrost mięśni. I nagrywałem już o tym film, gdzie wyjaśniałem szczegółowo, dlaczego tak się dzieje. Link najprawdopodobniej umieszczę w opisie. Chodzi o to, żebyś aktywował wysokoprogowe jednostki motoryczne i poddał je wysokiemu napięciu mechanicznemu. Tak jak mówię, nie będę nad tym się rozwodził teraz, bo już nagrywałem o tym film. W skrócie, o co chodzi? Chodzi o to, żeby w każdej serii przynajmniej 3 ostatnie powtórzenia były dla Ciebie bardzo wymagające. Tak po polsku, nie? Nie będę Ci tu zasypiał jakimiś trudnymi słowami. Skup się na tym, że jak na przykład wyciskasz na ławie, to żebyś 3 ostatnie powtórzenia w każdej serii wykonał ledwo, że czujesz, że to jest dla Ciebie bardzo męczące. I tutaj też lepiej kręcić się przy niższych przedziałach powtórzeń, bo powiedzmy jak wykonujesz 20 powtórzeń w serii, to te 3 powtórzenia mogą Ci się wydawać bardzo trudne, ale nie będą bardzo trudne, bo mięśnie się zmęczyły, tylko będą bardzo trudne na przykład dlatego, że będzie Cię piekło ze względu na stres metaboliczny, albo już się zmęczysz, tętno Ci nie będzie pozwalać, nie? Także jeżeli wykonujesz więcej powtórzeń w serii, to łatwo jest się pomylić i po prostu uznać, że jesteś blisko upadku mięśniowego, kiedy tak naprawdę przy nim nie jesteś, a po prostu się zmęczyłeś, bądź seria jest dla Ciebie nieprzyjemna psychicznie, nie? A jak trzymasz się niższych zakresów powtórzeń, To zdecydowanie lepiej jesteś w stanie ocenić, czy faktycznie jesteś blisko upadku mięśniowego, czy te 3 powtórzenia są blisko Twoich maksymalnych możliwości, czy nie. I tyle. I to chyba jeżeli chodzi o trening, to są takie najważniejsze rzeczy. 8-12 serii tygodniowo, takie, żeby były bardzo wymagające i to zapewni Ci przyrosty. No i teraz trzeci filar to jest styl życia. Jak możesz to fajnie wszystko połączyć, żebyś był w stanie się trzymać tych założeń przez długi okres czasu? Najlepiej do końca życia. Najlepiej sobie właśnie ustalić takie założenia, których będziesz się w stanie trzymać bardzo długo. To, co Ci może tutaj pomóc, to zasada 80-20. I polega to na tym, że jeśli przez 80% czasu będziesz na dobrej drodze, to i tak prędzej czy później dotniesz sylwetkę. Zobacz. To nie wygląda tak, że my wszyscy jesteśmy robotami i się trzymamy sztywnej diety z kartki czy coś na co dzień i nie mamy żadnych potknięć. Nie, każdy jest człowiekiem, zdarzają się potknięcia, zdarzają się gorsze dni, zdarzają się wyjazdy, gdzie po prostu czasami faktycznie nie ma możliwości albo się nie chce dotrzymać tych założeń. I to jest jak najbardziej okej. Ten proces jest, żeby uczynić nasze życie lepszym, a nie żebyśmy podporządkowali swoje życie procesowi. Więc jeżeli się zdarzy gorszy dzień, w pojedyncze przypadki, bądź wyjazd na przykład, to nic się nie dzieje. Bo zobacz, jeżeli przez te wszystkie dni zaznaczone zielonym ptaszkiem będziesz na dobrej drodze, to i tak prędzej czy później dotniesz sylwetkę. I to jest dla Ciebie najważniejsze, żeby przez większość czasu być na dobrej drodze. Kolejne narzędzie, bilans tygodniowy. Jeśli mówimy o trzymaniu kalorii, to wiadomo, nic tu się nie dzieje z dnia na dzień, tylko to potrzeba czasu i dlatego najlepiej patrzeć na to w skali tygodnia, bo to jest najważniejsze. Dlatego na przykład też cheat day nie ma sensu, bo jeżeli jadłbyś cały czas tutaj trzymał deficyt, a w sobotę byś przekroczył, średnia tygodnia by ci wyszła większa i tak naprawdę nie byłbyś w deficycie, więc musisz mieć to na uwadze. I jak możesz wykorzystać bilans tygodniowy na swoją korzyść? No tak jak napisałem, nie? <laughs> Jeśli wiesz, że na przykład w weekend masz imprezę, wyjazd czy cokolwiek i wiesz, że najprawdopodobniej zjesz wtedy więcej kalorii, możesz sobie po prostu zmniejszyć te kalorie na przestrzeni tygodnia i wtedy tego jednego dnia możesz jeść więcej, średnia tygodniowa wyjdzie Ci taka sama, a efekty będą takie same, a przy okazji możesz się świetnie bawić, możesz zjeść więcej, odpocząć, zregenerować się i tak dalej. Także wydaje mi się, że jeżeli będziesz się trzymał tych rzeczy, to naprawdę ten cały proces nie będzie dla Ciebie jakiś specjalnie wymagający. I teraz jak kontrolować, czy jesteś na dobrej drodze? Otóż tak, że powinieneś celować spadek około od 0,5% do procenta masy ciała tygodniowo. To jest takie tempo, które pozwoli Ci po prostu zachować masę mięśniową. Jeśli jest za wolno, to po prostu zmniejszasz sobie kalorie, ucinasz albo dodajesz aktywność, a jeśli jest za szybko, dodajesz kalorie i w ten sposób tego pilnujesz. W pierwszym tygodniu spadek wagi może być większy, jest to normalna sprawa, ponieważ ubywa Ci treści jelitowej, ubywa wody, ubywa glikogenu, także spadek wagi może być większy.
Ale później powinieneś mieścić się w tych widełkach. No i zasada jest taka, że im wolniejszy będzie ten spadek, tym większa szansa jest na zachowanie mięśni, a im szybszy, tym prawdopodobnie możesz tych mięśni tracić więcej, nie? I teraz ważna sprawa kolejna. Nie podejmuj decyzji zbyt szybko, są wahania wagi, to też jest normalne, dlatego jeżeli przez przynajmniej 2 tygodnie waga powiedzmy stoi w miejscu, to dopiero wtedy zastanów się, czy warto obciąć kalorie, czy dodać aktywności. Wcześniej tego nie rób, bo z tygodnia na tydzień, tak jak mówię, waga się może wahać i to o niczym nie świadczy, także podejmuj decyzję najwcześniej po 2 tygodniach. I teraz najważniejsza sprawa w tym całym materiale, co odróżnia ludzi sukcesu od nieudaczników: wdrażanie. Możesz zebrać wszystkie informacje z tego nagrania, nic z nimi nie zrobić i zgadnij, co się stanie. Dokładnie nic. Twoje życie się nie zmieni, będziesz dalej w tym samym miejscu, a jeżeli po prostu weźmiesz te informacje, zastosujesz je u siebie, zastosujesz się do tych porad, to zobaczysz efekty. Także zaplanuj sobie teraz od razu, jak skończysz oglądać to nagranie, co robisz, jakie zmiany wprowadzasz i się tego trzymaj. A jeśli chcesz, żebym pomógł Ci dociąć sylwetkę, zostaw mi follow i napisz do mnie wiadomość na Instagramie, Instagram forma.na.faktach. Link będzie w opisie i zobaczymy, czy mogę Ci pomóc. A jeśli chcesz widzieć więcej tego typu treści, to zasubskrybuj ten kanał, bo planuję wrzucać więcej nowych filmów. To chyba tyle ode mnie. Trzymaj się.